Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Właśnie wyszedłem z Five to Go, byłem sobie zakupić kawę i chciałem nagrać taki film, w którym będę chciał Wam coś przeczytać. Pewien taki krótki wpis, historię, która była związana ze sportem, ale myślę, że to jest coś, co w ogóle mnie bardzo zainspirowało do tego, żeby nagrać ten odcinek, żeby też podyskutować i skomentować to, jakie mogą być ludzkie zachowania i jak ludzie się potrafią zachować w pewnej konkretnej sytuacji. I na podstawie tego wydarzenia, które jest autentyczne i sprawdziłem, że to miało faktycznie miejsce, no to po prostu, a w ogóle sobie tak, że tutaj sobie spocznę na ławeczce, bo idąc z kawą, ale czytając to, to będzie mi po prostu niewygodnie, więc tutaj sobie spocznę. Taka jest ławeczka osiedlowa, proszę bardzo. I tutaj będę mógł teraz do Was <clears throat> za chwilę to przeczytać. No i co? I skomentować, popijając kawkę. Serdecznie Was zapraszam. Zanim jednak przeczytam, to chciałem Wam powiedzieć, że istnieje taka możliwość, żeby mi postawić taką kawę. Mam e, kilkoro wspierających, jest Was dziewięć osób i jak ktoś ma po prostu ochotę, to może to zrobić. Jest taka opcja wesprzyj pod każdym z filmów na YouTubie. No i po prostu to jest tylko dla tych, którzy chcą. Jak ktoś nie chce, to tak jak zawsze powtarzam, nie ma musu. I co? I to są wasze ciężko zarobione pieniądze. Albo ktoś będzie miał gest i, i to zrobi, albo po prostu, tak jak mówię, yy, można się bez tego też obejść. To jest dla tych, którzy chcą. To nie jest jak z dobrowolnym zusem, który i tak trzeba płacić. O tym będę zawsze powtarzał. To, co wam chcę przeczytać, to najpierw powiem tak, że to wydarzenie miało miejsce w roku dwa tysiące dwunastym. Ja myślałem, że teraz, jak jest olimpiada, kiedy ja jeszcze nagrywam, nie wiem, kiedy w ogóle się pojawi też ten film, kiedy olimpiada się skończy, ale myślałem, że to miało miejsce teraz na olimpiadzie. Okazuje się, że nie, że to było w roku dwa tysiące dwunastym wyścig Burlada Cross Country w Navarre w Hiszpanii. I, i tak, i chciałem potwierdzić tą informację, bo czasami, powiem wam, oni piszą różne ładne historie na, na Facebookach czy na jakichś po prostu mediach społecznościowych. A okazuje się później, że te niektóre historie nie są prawdziwe. Chciałem to potwierdzić, żeby utwierdzić się w tym, że, że to się stało naprawdę, żeby uwierzyć, że ktoś mógł tak naprawdę postąpić. I ja to znalazłem na Facebooku. Nie będę robił żadnych screenów, bo uważam, że nie ma sensu. Linków też nie zostawiam, po prostu to przeczytam. Jak ktoś będzie chciał gdzieś tego szukać w internetach, no to po prostu musi się postarać. Kenijski biegacz Abel Mutai był zaledwie kilka metrów od mety, ale pomylił się ze znakami. Zatrzymał się, myśląc, że ukończył wyścig. Hiszpan E, Iwan Fernandez był tuż za nim i zdając sobie sprawę z tego, co się dzieje, zaczął krzyczeć do Kenijczyka, aby biegł dalej. Mutai nie znał hiszpańskiego i nie, nie rozumiał. E, zdając sobie sprawę z tego, co się dzieje, Fernandez pchnął um, Mutai do zwycięstwa. Reporter zapytał Iwana, dlaczego to zrobiłeś? Iwan odpowiedział, moim marzeniem jest, abyśmy pewnego dnia mogli mieć jakiś rodzaj życia społecznego, w którym popychamy siebie i innych do wygrania. Dziennikarz nalegał, ale dlaczego pozwoliłeś wygrać Kenijczykowi? Iwan odpowiedział, nie pozwoliłem mu wygrać, on miał wygrać, wyścig należał do niego. Reporter nalegał i ponownie zapytał, ale mogłeś wygrać. Iwan spojrzał na niego i odpowiedział, ale jaka byłaby zasługa mojego zwycięstwa? Jaki byłby zaszczyt tego medalu? Co by o tym pomyślała moja matka? Wartości przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Jakich wartości uczymy nasze dzieci i ile inspirujesz innych do zarabiania? Większość z nas wykorzystuje ludzkie słabości zamiast pomagać je wzmacniać. Piękne zachowanie. No i mama może być dumna, bo zrobiła kawał dobrej roboty. Bardzo taki, powiem wam, radosny tekst, w końcu coś pozytywnego takiego, na co natrafiłem i no, aż się po prostu można ucieszyć, że, że coś takiego ktoś powiedział, że ktoś miał właśnie taką w głowie takie myślenie, żeby postąpić tak, a nie inaczej. Dobra, ja ruszam stąd, biorę moją kawę, telefon do kieszeni i co? I chciałem to po prostu skomentować. Pierwsze co, to chciałem się odnieść do całej tej sytuacji, jak ten Hiszpan po prostu postąpił. To było piękne zachowanie, że, że on najpierw krzyczał do tego Kenijczyka, biegnij tam, biegnij, jeszcze to nie jest koniec mety, tam jest gdzieś, to się kończy i w ogóle, chłopie, biegnij, że i ten. Najpierw próbował ten, a później go pchnął i ten, bo ten nie zrozumiał, że jeszcze nie ukończył biegu. I powiem wam, że ja, oczywiście ja nie jestem biegaczem, ja nie wiem też, bo to wiecie co, różnie można się zachować też. Może, ja uważam, że ten Hiszpan był na tyle też przytomny, że po prostu tak pomyślał, bo nie wiem, ktoś mógłby być zmęczony też tym biegiem i ten, i wykorzystałby nawet tą sytuację po prostu tak z niewiedzy. Po prostu z ludzkiej niewiedzy, że no nie wiem, no zatrzymał się, ale czemu on się zatrzymał w ogóle? No dobra, biegnę, to będę pierwszy i ten. Ehm, ale e, po prostu ten Hiszpan e, wykazał się błyskotliwością w tym całym biegu, który musiał być męczący, który musiał być po prostu, nie był łatwy i on sprawił, że Nie wiem, czy jedzie auto na mnie i ten się patrzy, że nagrywam. I on musiał po prostu ten mm, wykazać się dużą inteligencją też w tym momencie, tak, żeby, żeby to skojarzyć, że, że ten nie wiedział, że jeszcze nie ukończył tego biegu, bo to nie jest takie oczywiste, tak, no bo nie wiem, albo, ale to też mógł, nie wiem, mogło się wydarzyć różne rzeczy, się dzieją podczas takich zawodów, mógł, mógł zasłabnąć, mógł po prostu przystanąć i ten, w każdym razie jego reakcja była wzorowa na to, że pozwolił wygrać temu Kenijczykowi. Yy, uważam, że to jest coś wspaniałego, że postąpił tak, jak powinien postąpić, yy, bo powiedział później do tego reportera, że i tak ten Kenijczyk miał wygrać, że miał ten wyścig wygrany. No bo właściwie tylko przypadek, taki głupi przypadek miałby sprawić, że oni by, mm, że on miałby przegrać. To tak jak kiedyś widziałem taki mecz y, piłki nożnej, powiem wam, znaczy to gdzieś widziałem na YouTubie urywek po prostu taki, ktoś pokazywał, że mm, grały dwie drużyny i, i mieli, jedna drużyna czasami tak jest, że oddają piłkę rywalowi i po prostu ktoś kopnął tą piłkę, e, a kopnął na tyle mocno, że ta piłka wpadła do bramki i zdobyli gola. E, I nieświadomie, a sędzia po prostu uznał to, że oni już rozpoczęli grę i uznał gola dla tej drużyny. Oni po prostu, e, po prostu ten, oni po prostu chcieli oddać piłkę tylko przeciwnikowi. I później co się stało w tym meczu? I wtedy, ponieważ prowadziła ta drużyna jeden zero przypadkiem, to ta drużyna, która była, yy, która strzeliła właśnie tego gola, to pozwolili jednemu zawodnikowi po prostu przejść wszystkich zawodników i bramkarz pozwolił strzelić sobie gola i, i było jeden jeden. I zaczęli od tego momentu grać mecz. Coś wspaniałego, coś wspaniałego. Po prostu jaka rywalizacja, fair play w sporcie, że jaka byłaby to satysfakcja, no zdobyć tą bramkę w taki ten, bo czasami, jak to się mówi, tak wchodzą takie, takie, no, <laughs> takie piłki. Jest takie określenie, ale nie będę używał tego słowa na YouTubie. I, i czasami tak się zdarza i ten, ale to była wyjątkowa gdzieś sytuacja taka, że po prostu oni chcieli oddać tylko tą piłkę. Oni chcieli tylko oddać, że, żeby tamci zaczęli, a tak oddali, że strzelili gola, tak? E, I zachowanie później było, no tak jak mówię, też przykładne, że mm, doprowadzili do wyrównania i że ten mecz zaczął się od stanu jeden jeden. No bo jaka byłaby to też satysfakcja? O takie bombole, to jest takie też dobre słowo, bombole, jak takie e, wpadają, to jest takie ładne słowo, nie budzące żadnych wątpliwości.
na tym YouTubie i takie bombole, jak czasami wpadają, no bo wpadają, no to e, nie, nie zawsze będzie tak, że ktoś będzie <laughs> postępował w ten sposób, bo ten, ale to są kompletnie inne sytuacje, że po prostu komuś, nie wiem, wypadnie piłka z ręki, gdzieś ten, ktoś tyłkiem uderzy, nagle odbije mu się, bo piłka od poprzeczki, od tyłka i wpadnie, tak. To są takie bombole tak zwane. No to wiadomo, że w takich sytuacjach nikt nie będzie tak reagował, to jak opisałem tą jedną konkretną, co miała wydarzenie podczas tego meczu. Ale wróćmy do, jeszcze do tego Hiszpana i do tego Kenijczyka, bo to jest w ogóle piękna historia. I później ten reporter, który się go pytał, dlaczego ty mu dałeś wygrać? No i ten zaczął tłumaczyć i, i było to, jak po prostu przeczytałem, ale powiem wam jeszcze, chciałem to tak opisać, skomentować właśnie w ten sposób, że właśnie jaka to by była satysfakcja z tego, że no gość się pomylił. To jest właśnie to, tak jak z tą piłką nożną, z tym meczem, że tam, tam była pomyłka i tutaj też ten się pomylił, bo, bo on nie wiedział, myślał, że już jest na mecie. Myślał, że dobiegł, a okazało się, że, że nie jest. No to mielibyście taką sportową satysfakcję, że <laughs> i śmiać się później, ten się pomylił, no to jestem pierwszy, bo, bo ten się pomylił, no to pomylił się i ten. I szczerze mówiąc, ja bym nie miał satysfakcji z czegoś takiego, z takiej wygranej. Ja bym nie miał. Ja uważam, że, że ten Hiszpan po prostu postąpił pięknie, idealnie. Kenijczyk miał w tym też szczęście, że trafił na człowieka, bo jakby biegł jakiś inny zawodnik, który by po prostu wykorzystał szansę, no to byłby, to by to wygrał te, te zawody. No okazało się, jak się okazało i, i myślę, że właśnie to jest godne naśladowania też, godne naśladowania w, w życiu ogólnie, tak, żeby mm, pchać ludzi do dobrych rzeczy, żeby dawać dobry przykład, żeby, żeby inspirować ludzi do tego, żeby zrobili coś dobrego w życiu, a nie tylko myśleli po prostu o sobie. Ten zawodnik z Hiszpanii, on po prostu nie myślał tylko i wyłącznie o sobie. Pomyślał, pomyśl, albo w sumie to też jest trochę myślenie o sobie, bo zależy, jak na to spojrzymy, bo tak jak z tej perspektywy właśnie, że jak smakowałaby ta wygrana, to jest po, pomyślenie też o sobie w pewnym sensie, ale to jest takie pozytywne pomyślenie o sobie. Nie, to nie jest taki egoizm, żeby wykorzystać sytuację i po prostu wygrać i ten, bo czasami trzeba myśleć dobrze o sobie. Właściwie to w większości czasu powinniśmy myśleć dobrze o sobie i mieć dobre mniemanie o samych sobie, a nie myśleć e, negatywnie i nie myśleć po prostu e, źle, bo, e, no bo to kształtuje po prostu całe wasze życie, tak? Jeżeli e, wy będziecie myśleli o sobie negatywnie, in, inni będą o was myśleć negatywnie, to jak wasze życie będzie wyglądało? Wiecie, o co chodzi. Także e, on pomyślał bardzo pozytywnie e, i nie zachował się egoistycznie. To nie było, to nie było takie zachowanie właśnie, jak, jak mógł zrobić, bo mógł po prostu wygrać. I, i w zasadzie to nie wiem, to by się jeszcze może nawet śmiali z Kenijczyka wtedy wszyscy, że tak o, że w ten sposób przegrał, a tak to wyszła z tego naprawdę piękna historia, że wygrał właściwie ten, który zasłużył na to zwycięstwo. No bo jeżeli Kenijczyk prowadził cały wyścig i tylko, tylko ten Hiszpan z daleka mu krzyczał coś, to nie rozumiał po hiszpańsku, ale mógł po angielsku chociaż, nie wiem. <laughs> Hiszpanii to nie lubią też chyba angiels-, po angielsku mówić. No i ten, i, i co? I wtedy e, po prostu wyszło jak wyszło. Ja myślę, że to jest świetna historia, taka w ogóle budująca, motywująca do tego, żeby, żeby być dobrym, żeby być dobrym, bo mamy tyle zła na tym świecie, powiem wam, tyle negatywnych emocji, tyle negatywnych wydarzeń, tyle złych rzeczy się dzieje, o których cały czas mówią w telewizorniach. I właśnie myślę, że to jest ważne, żeby raz na czas po prostu sięgnąć po takie historie, tak jak ja dzisiaj po prostu wynalazłem. I to jest dawna historia, tak jak mówię, z dwa tysiące dwunastego roku, ale ona jest ponadczasowa. To jest ponadczasowe wydarzenie. To jest wydarzenie, które, o którym powinni uczyć dzieci w szkole. O takich rzeczach. Właśnie w szkole powinny być takie nauki z życia. Nie wychowanie seksualne, tylko na, nauki z życia, żeby przystosować te dzieci do życia właśnie. Żeby im powiedzieć, co jest w życiu ważne. Żeby te dzieci wiedziały, żeby wzięły przykład na przykład, przykład na przykład, żeby po prostu wyciągnęły jakieś wnioski z takich historii, które ja dzisiaj tutaj opisałem. I, i to powinno, powinno być na każdej lekcji w szkole, żeby e, ta rywalizacja była równa, e, żeby to było wszystko takie fair dla, dla wszystkich, a nie po prostu za wszelką cenę wygrać. Niech wygra lepszy właśnie. Właśnie o to chodzi, że ma wygrać lepszy, a nie, a nie ktoś wygrać, bo się komuś coś gdzieś uda takim właśnie, takim głupim sposobem, tak? Bo Bo po prostu jakby ten Hiszpan przegonił tego Kenijczyka, tak jak mówię, i, i by mu nie pozwolił wygrać, no to by, to, to, to by było jakby było, tak? To by nie było całej tej pięknej historii. W każdym razie takie są gdzieś moje przemyślenia i tak jak mówię, to jest zdarzenie takie bardzo pozytywne, budujące i tak jak mówię, motywujące do tego, żeby postępować dobrze w życiu. Dobra, chwila przerwy i podsumowanie dzisiejszego filmu. Także ja się cieszę, że natrafiłem na tę historię, w końcu coś pozytywnego. Hmm, chciałbym więcej takich nieraz znaleźć, żeby móc e, omówić, może niekoniecznie ze sportu, ale też e, coś, co będzie przykładem, coś, co będzie e, takim, że no po prostu aż się chce to powielać e, i mówić w koło ludziom, że ktoś tak postąpił, ponieważ to jest godne naśladowania, ponieważ to jest właśnie coś, z czego powinniśmy brać przykład. I tak też jest właśnie w życiu. Też te słowa tego Hiszpana, że, że go wychowała matka, że no i może być dumna, to jak ktoś, ktoś to po prostu skomentował też, pisząc ten krótki wpis na Facebooku. No bo taka jest prawda, bo tak jak mówię, czym byłoby to zwycięstwo dla niego tylko dlatego, że ten nie wiedział, gdzie się meta kończy. Czy to zwycięstwo by smakowało tak? Czy to zwycięstwo byłoby zasłużone? No nie byłoby. Nie byłoby. Byłoby zwycięstwem z przypadku, ale z takiego, bo czasami wiecie co, może być przypadek, ale to może być przypadek, który może być takim szczęściem, z którego ktoś się może aż cieszyć. Ale, ale się udało, bo przegrywali mecz, nie wiem, trzy jeden, a wygrali cztery trzy i no to faktycznie, nie? Tak jak był mecz A C Milan, A C Milan Liverpool, gdzie jeszcze w Liverpoolu grał Jerzy Dudek, nie wiem, czy pamiętacie to w Lidze Mistrzów i, i, i przegrywał mm, Liverpool trzy zero, później doprowadzili do remisu trzy trzy i te Dudek Dance na koniec, jak to komentowali komentatorzy sportowi, mm, i jak bronił te karne, e, tak i Liverpool zdobył tytuł Ligi Mistrzów. To, to, jest, to, jest, to było piękne, to było piękne właśnie przeżywać takie emocje. Jeden z najlepszych meczy, jaki był. Poza jeszcze Manchester United i Bayern Monachium, jak Manchester ograł Bayern w dwie minuty. No, to były dwa takie <laughs> najlepsze finały, jakie oglądałem. I, i właściwie to, to jest tak, to Yy, o takich emocjach można mówić, że to jest szczęście. Ale to nie byłoby szczęściem yy, wygrać po prostu, bo temu się coś pomyliło, bo on za wcześnie po prostu sobie przystanął. No to, to byłoby złudne szczęście moim zdaniem. To byłoby takie, takie byle jakie. No i co więcej. Także to jest tyle, jeżeli chodzi o ten film. Nie ma tutaj co dużo dyskutować. Was zachęcam do oczywiście aktywnego komentowania. Pamiętajcie o kawie, poniedziałkowe rozmowy przy kawie. No i co jeszcze? Oczywiście subskrypcja kanału, łapki w górę. No i widzimy się w następnych odcinkach. A każdy z Was niech sobie wyciągnie jakie chce wnioski z tej historii, którą dzisiaj opisałem. Tyle w dzisiejszym temacie. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa, pa.